Siemano widzowie, witam was na pierwszym filmie na tym kanale. No i chciałem zrobić oprowadzenie po gospodarstwie. No i mamy pierwszy sprzęt MTZ 82. No jest, no się sprawuje, już trzeci rok mu idzie. No, trzeci rok już będzie. Wszystko jest. <laughs> I dobra, idziemy dalej. Tutaj mamy Fortschritta 512. Niedawno skończyli żniwa. Ale w tym roku mogę wam powiedzieć, że ani razu się nie popsuł. No i za to plusik dla niego. Dobra, idziemy dalej. Cześć pies. Tutaj mamy Ursusa C4011 bez jednego chlapacza, bo jak zbierałem siano, to urwałem. No jest. Tutaj kura jest. Cześć kura. Co tam u ciebie? Żyjesz? No dobra, dobra. Tak się presentation. Bydle, nie? Dobra, idziemy dalej. Bo trochę tego jest jeszcze. Śrutownik. A, no to mogę wam pokazać całe nawet. No to taki stolarnia mojego ojca, ale mnie to tam nie interesuje za bardzo. Idziemy dalej. Znaczy pójdziemy sobie na strych. Pokażę wam wszystko. O, bo te schody się ruszają trochę. Tu mamy zboże na śród. Jest podpisane tu owies, pszenica ozima, pszenżyto. To jest wszystko na siewy. A tam jest dla kur też, no. Jęczmień jary. Tu mamy snopki. Tegoroczne wszystko. Betoniarka do zaprawiania zboża. Siano. Pierwsza hodowla. No pierwsza hodowla na tym kanale, która wam pokażę, to są gołębie. Tutaj będzie robiony wylot, ale dopiero są 3 dni tutaj. Jak wam się tutaj mieszka? Bardzo dobrze. To super. Jedzenie mają, mają. Dobra. No i tutaj mamy trochę słomy jeszcze. Idziemy dalej, znaczy schodzimy. Tak się presentation strych. Wialnia. Sprawuje się. Idziemy na dół z powrotem. Idziemy do maszyn. Opsasa. Trzeba zejść tutaj. Strome schody. <laughs> Obrabiamy 15 hektarów. Mamy jeszcze łąki, ale nie używamy tego. Znaczy używamy tylko jedną łąkę tutaj przed domem mamy. No i a tak to tam, gdzie mamy pole, to nie używamy jej, tylko ona stoi sobie po prostu. Tutaj kurki. Przejdziemy sobie tędy, bo kogucik lubi pogonić. Tutaj siewnik do kukurydzy. Tu kukurydza nim siana była. O, pierwszy sprzęt od tego. Opryskiwacz taki o. Tutaj mamy ładowacz do bitbacków. To no. A tutaj mamy takiego cyklopa. Mamy podgartywaczkę do ziemniaków. Pług trzyskibowy obrotowy do MTZ-cika. Kopaczka do ziemniaków. Kurczaki. <laughs> O, i talerzóweczka jest z bronami założona, bo... Ale jeszcze nie talerzowaliśmy po żniwach, tylko czekamy, aż troszkę popada, bo tutaj znowu się złamała ta śliwka. Ale ona się połamała, ale ona ma liście zielone, nie usycha. Trzeba będzie ją znowu w tym roku podnieść, jak będziemy wyciągać agregat, bo agregat będziemy wyciągać dlatego, że jak siejemy jęczmień a jary, to siejemy, to oramy pod niego, o. I później trzeba nim uprawić. Trzeba uprawić po tym. No po orce. Tutaj ta plewiarka, ja to mówię plewiarka do ziemniaków, tam pomiędzy rzędami chodzi. Kultywator 3 metrówka. No 2,9 metra, ja to mówię 3 metrówka. Tam jest kultywator 2,2 metra. Pług 3 skibowy, pług 4 skibowy. Tam są wały, ale no wały troszkę zarosły. Ale nieużywane już z 4-5 lat. Tutaj mamy kolejny agregat uprawowy, tylko że tam są brony, a tu są na ząbki. Tutaj mamy taką beczkę do podlewania ziemniaczków. Znaczy to był kiedyś opryskiwacz, ale lancę ściągnęliśmy, no i jak do podlewania jest. Pompę się wsadza, podłącza do prądu i hula. Tu kolejny kultywator 2 metry. On też brony ma, tylko że brony są na łańcuchu, nie? Dobra. Tutaj mamy kolejny opryskiwacz. Tutaj mamy kwoka z kurczakami. <laughs> Tak w zestawie. No. No on też tym nie pryskamy, bo mamy tamten duży, to po co stoi sobie. Jest plan, żeby go sprzedać, żeby nie stał. No fajny. On dobry ma, dobry jest. Tylko że co? Nie starcza. Jak jedziesz gdzieś dalej, jak mamy działkę gdzie 10 km stąd, no to 3 razy nie będziemy jechać, bo on ma ile tam 300 litrów, a tamten ma 1000, nie? A tam trochę hektarów jest.
Tam na tej działce. Tu jest ten orkan do ziemniaków. O no i tutaj no, ta dwukołówka. Brony, piątki bodajże, piątki, no. No piątki, no. No, piątki. <laughs> Do rozjeżdżania tego ciągnikami, jak coś tam trzeba robić w środku. Siewnik 3 metrówka. On kiedyś był 6-metrowy, tylko że był konny. A mój dziadek go przerobił na wieszany, nie? No i sieje ładnie. O, tu jest nasze pole. Tu, tutaj, cyk, cyk i do końca prawie. No, dotąd gdzieś. O, jak będą prace polowe, to zobaczycie. Dobra, idziemy do pierwszej przyczepy. Wiaty takie są. Pierwsza przyczepa to jest 3-tonówka. Na niej jest pszenica, no, podakrywana tak. Trochę ona odremontowana była. Tylko że burty musimy zamówić nowiuśkie. Tylko że już metalowe, nie drewniane, nie? Na nie wchodzi, no gdzieś około 4 ton wchodzi, bo nadstawki ma jakieś tam. Tutaj mamy header do Fortschritta. Ile on ma metrów? Kurczę, ja zawsze nie, ja nigdy nie wiem, ile on ma metrów. Muszę kiedyś go zmierzyć. A zaraz pójdziemy po metra, zmierzymy go. No tu orzech jest. O, jakaś tam kółeczka. Przyczepa 6-tonówka. Zaraz. O. Na niej też jest pszenica. Tegoroczna. Tam też jest pszenica. I idziemy do trzeciej przyczepy. Jeszcze czwartej, ale czwarta jest pusta. Na tej też jest pszenica. Bo na tamtej było pszenżyto, ale sprzedaliśmy. No. To akurat z takiej gorszej działki było. Jadzia, cicho! Akurat z takiej gorszej działki i tam dobrze nie wymusił, bo tam trochę trawska było. Ale tamta czystsza, no to stąd była tamta, ta. No. Idziemy. Jeśli to można zaliczyć za przyczepę, to mamy kolibę. <laughs> Tutaj mamy też materiał na siewy. Jeden worek. Ta jest pusta. 5 ton na nią wchodzi, no tamtą też 5 ton pszenicy. Jęczmienia 4, bo jęczmień lepszy. No, nawet więcej jak 4. Tu koryto dla kaczek nalane. No tu jest właśnie ten strych, tam gdzie jest to siano, to wszystko. Tutaj taka nieduża hodowla. Tu jakiś złom. O, króliki wam pokażę. Tylko muszę kogucika troszkę przegonić, bo... Jadzia! Muszę troszkę przegonić, bo on czasami mnie lubi pogonić. Tutaj mamy króliczka, samczyk, jedzenie, wodę ma. Siano później dam. Tutaj mamy dalsze króliki.
Tu mamy taką samiczkę, a tu są trzy samiczki też. A tamten to jest ich brat, tylko że oddzielony już, bo on jest samczyk. Tutaj mamy jeszcze jednego króliczka. To jest samczyk. Ona zaraz będzie, za miesiąc będzie miała młode. Jadzia! No. Boże, jak ona się drze, jak ona się drze. Hoduję kury, króliki, kaczki, gołębie. Ojeju! Jak one nie... Tutaj mamy, o, tu kurczaki te, co tam łaziły. No i tutaj taki kurnik. Ten kurnik będzie skracany, a tam za to będzie ogrodzone. To wszystko. To będzie likwidowane to z tych palek, bo tu miał cielak stać, ale nie stoi, bo nie mam. Czy miało być hodowla bydła, ale nie wyszło. I z tego powodu będzie hodowla świń. Ale to przejdziemy, bo muszę wszystko poogarniać. One dopiero i tak w październiku będą. Mamy zamówione już 4 sztuki. O, tutaj muszę tą słomę spakować. To balot stał, nie? No stoi. Muszę ją spakować, to okno zrobić i tą kratę zrobić też na tip-top. I te kury muszę ścianę zrobić murowaną, bo słyszałem, że nie można trzymać przy takiej ścianie, więc będzie murowana ściana. I tutaj będzie jeszcze jedna klatka. No i tutaj będzie klatka, no ale tylko w jednej klatce będę na razie trzymał te 4 świnie, a później wiadomo, będzie coraz więcej tych świń, nie? O, kochin, coś tak wywalasz. Tutaj mamy kogucika. <laughs> O, się wystraszył mnie. I ja się jego wystraszyłem, dobra. Tu kurczaki se śpią. Śpi ta se, no, dobra. No i co? Jak sama nazwa mówi, chlewnia. To by było na tyle w tym odcinku. Widzimy się w kolejnych odcinkach, które będą się pojawiać. Tak, z tym pięknym akcentem kończymy na kaczkach. Siemano.